W pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Stefana Żeromskiego w Jeleniej Górze będzie miała miejsce konferencja omawiająca problemy, wyzwania i szanse generacji Z.
Masz ochotę przyjść kiedyś na wykład, który byłby prowadzony w trochę lepszym stylu niż klasyczne, staromodne wykłady, których często mamy dosyć? Mamy na to idealną propozycję. 1 kwietnia w Żeromie odbędą się wykłady.
Prowadzone całkowicie w języku angielskim przez Gen Z dla Gen Z.
Zapraszamy.
Już za tydzień tutaj w tym miejscu odbędzie się fantastyczne wydarzenie, konferencja pod tytułem Pokolenie Z a wyzwania współczesnego świata. Na tę konferencję zapraszamy uczniów naszej szkoły, ale i uczniów z klas ósmych, którym chcemy pokazać, że nauka jest ciekawa i nauka wcale nie jest czymś abstrakcyjnym. Wydarzenie to organizujemy wspólnie z Uniwersytetem Ekonomicznym we Wrocławiu i naszymi keynote speakers, czyli głównymi prelegentami, będą wykładowcy tegoż uniwersytetu, którzy przedstawią swoje badania dotyczące wyzwań współczesnego świata, na przykład logistyki miejskiej, sztucznej inteligencji czy podróży tanimi liniami lotniczymi. Całe wydarzenie będzie w języku angielskim, ponieważ chcemy pokazać, że język angielski jest językiem nauki.
W trakcie spotkania uczniowie z pierwszego LO skupią się nie tylko na problemach i wyzwaniach młodzieży.
Przygotowaliśmy tutaj z kolegą prezentację o najbardziej ikonicznych artystach generacji Z. Przedstawimy Wam tych, których bardzo dobrze znacie, ale i tych, których myślimy, że bardzo warto jest poznać.
W naszej prezentacji wspomnimy również o kwestii najbardziej znanych książek oraz filmów pośród generacji Z. Na konferencji również odbędzie się występ muzyczny.
Gen Z jest pokoleniem, które musi się zmierzyć z zupełnie nowymi wyzwaniami naszej cywilizacji i tego typu spotkania z pewnością im w tym pomogą.